Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a ze mną jest oczywiście Ziutek.
Cześć złodzieju.
Ja ci dam, złodzieju. No i oczywiście takim akcentem zaczynamy kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Sąsiedzi. I na samym wstępie zostawcie łapkę w górę oraz hashtag sianokosy, a ja przypnę wam serduszko. I zapomniałem powiedzieć, że no też zapraszam do Ziutka, tam do tego sąsiada złodzieja jednego na kanał. Link macie w opisie i kolejny film macie właśnie u niego.
Zapraszam.
I właśnie sąsiad, ja idę do ciebie, bo mam bardzo ważną sprawę. Musimy porozmawiać bardzo poważnie, więc nie pyskuj, bo ja tu młotek w kieszeni mam i będziesz pyskował, to skończysz na ojomie dzisiaj.
O nie.
Gdzie ty jesteś? O, schował się. Sąsiad! Gdzieżeś jest?
Jak ty ślepy jesteś, Mendo.
A, chciałem powiedzieć, że będę po zapachu alkoholika cię szukał, ale już cię znalazłem, widzisz?
Przeszedł.
Nie musiałem tego zmysłu używać.
Ja ci dam, a chuchnij.
Sąsiad, słuchaj, co ty tu robisz dzisiaj?
Oj.
Co ty tu porabiasz?
A jak widzisz co, no 60 przy silosie, czyli zrzut zboża, no.
A, ty szybra nie masz, musisz łopatować.
Dzisiaj pracuję oporowo. Zrzucam przyczepę. No, będę spawał zaraz szyber, wiesz.
<laughs> Z pełną przyczepą zboża, ty powodzenia ci życzę. Aczko...
Gdzie? No tutaj jest mniej, tu patrz, łopatą ubierałem, tak bardziej tutaj pod róg, żeby było miejsce. Zobacz, tam już u twojej to normalnie tak przybrało, no nie?
Ja to myślę, że wiesz co, weź kątówkę i utnij tu dziurę i dobra.
To też dobry pomysł właśnie, najpierw to zrzucę, potem wyspawam, no.
I potem zaspawasz i dobra. Chociaż ty, czekaj.
Ty masz łeb czasem, Mendo. Ty masz czasem łeb.
Chciałem powiedzieć, że nie tnij, bo to moja przyczepa, ale to tamta moja, dobra, nieważne.
<laughs> Ty, nie no.
A właśnie sąsiad, ona mi będzie dzisiaj potrzebna. Bo ty, ja nie wiem, czy ty wiesz, ale ty masz dzisiaj do mnie przyjechać zboże kosić.
No jak... <laughs> Słuchaj, pierwsze to mi nikt nic nie meldował, a po drugie jak chcesz, to byśmy musieli we dwoje to łopatować, żeby dać radę to zrzucić, bo na twojej nie będę na pewno żadnych sypów robił, bo to nie moje.
Dobra, ty, to ja chyba wolę zwalić z tej twojej kostki, to już będę miał chociaż po robocie, niż u ciebie zboże za darmo zwalać. U tego mędy złodzieja. Żebyś jeszcze jakiego czteropaka postawił za to, a ty znając życie to nic, ani dziękuję, ani pocałuj mnie.
O ty
Nie powiem gdzie.
Ty, słuchaj, ja ci powiem krótko, jakbyśmy wzięli czteropaki, to byśmy do zimy tego nie zrzucili.
A, właśnie się mylisz, bo byśmy się nawilżali od razu i byśmy szybko zrzucili. Aczkolwiek nie. Sąsiad, bo ty zawsze takie pierdu pierdu i potem ja z roboty nie zrobię i ty zadowolony jesteś. Masz <laughs> dzisiaj jechać do mnie kosić zboże. I mnie to nie interesuje, co ty miałeś robić. Blandeki zaciągnij na przyczepy, bo jak będzie padać, żebyś mi z pola nie zjeżdżał, nie uciekał, bo to ma być skoszone dzisiaj. I więc tak. No. Do kombajnu i na pole tam do stodoły do mnie kosić zboże.
Oj, sąsiad, dobra, już niech ci będzie. A właśnie, a propos sąsiad negocjacji, to ci skoszę, ale jest jeden warunek.
No.
Akurat na mojego materiału będzie potrzebna mi prasa, bo muszę to poprasować, wszystko to jest ścięte u mnie świeżo.
Ziutek. Nie, tak nie rozmawiamy.
No oczywiście, że ja ci przyjadę, sprasuję w zamian za usługę koszenia i w ogóle, ale prasy to ja ci nie pożyczę, słuchaj. Ja ci mogę przyjechać na usługę, bo ja ci nie ufam, że ty mi moją najlepszą maszynę zepsujesz.
A ty myślisz, że moją najlepszą maszynę bym ci dał? No na pewno.
No ja wiem, ja się do tego twojego szrota nie odzywam, se koś, oby było skoszone.
Bisona bym ci nawet nie dał. No
Ja to zapinam swoją prasę do MF-a i ja lecę prasować siano, a ty masz jechać kosić.
a ja nie przypinam tego twojego szrota.
Ja ci zaraz przyczepę zaprowadzę.
A ja tam też tych twoich szrotów na razie nie tykam. No, przyczepę się odważyłem, no ale przyczepa to jeszcze porządnie, bo my ją we dwoje robili. To ja wiem, co my robili przy niej. A reszty to ja nie tykam.
Siewnik też my we dwoje robili, a się sam go boję podczepiać, żeby się nie urwał gdzieś na drodze.
No to <laughs> już nasze sprawy, no bo po pijanemu robiony. No trudno.
Dobra, dobra, Ziutek, i na interkoma włącz, imbecylu ty jeden.
Dobra, niech ci będzie. Oż ty sąsiad, zaraz, bo zaraz z buta kopa w dupę dostaniesz ty.
Słyszysz mnie? Słyszysz, o, słyszy. Dobra, dobra, dobra. Ty, to ja ci to twoją przyczepę zaraz podstawię, tylko zwalę z niej kostki, co?
Mhm.
Dobra, no to tak właśnie, widzowie, zrobimy.
Dobra, niech będzie.
Że ja sobie tu podstawię i tam na wielbunek na szybko te kostki zwalę. A jak nie będzie czasu, to w ogóle zaraz się gdzieś wykipruję w stodole i dobra. Akurat te kostki tam pewnie dość szybko spasę. Aczkolwiek no wolałbym je wstawić na wielbunek, w sensie na wielbunek, no u mnie się na to mówi wielbunek, po prostu na oborę tam na górę. Dlatego, że no w zimę bym miał łatwiej, nie musiałbym ciągników palić, tylko bym se kostkami słał. W ogóle Ziutek, u ciebie jak się mówi na te drugie piętro jakby na oborach?
Co na ten, jak to się mówi? Spichlerz lub na poddasze.
A, czyli nie używasz takiego słownictwa jak... Co ja przed chwilą mówiłem?
<chuckles> Nie.
Kurwa, zapomniałem.
No trudno.
O, wielbunek, u mnie się na to wielbunek <laughs> mówi.
Mm. Nie, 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 to nie umiem.
Nie wiem czemu, ale no... Aczkolwiek podlaska gwara, nie? Type. O, jest kilka takich rzeczy, których na Podlasiu się inaczej nazywa.
<chuckles>
Dobra, czekaj ta. Jakoś się tu wyrobiłem, zgaszę sobie ciapka. No taki początek odcineczka trochę nudniejszy, no ale trzeba te kostki zwalić.
O Jezu.
Nie przemyślałem w sumie, że sąsiad może na przyczepach obu mieć jeszcze zboże. Myślałem, że zwalił. A ty się lenisz tam zamiast zwalać zboże. Blokujesz mi przyczepę.
Goń się. Goń się, Mendo. Jest dobrze.
Boże, słyszę tego twojego szrota ze stodoły.
Ja się już boję, jak przyjedzie, kurna, ten twój szrot. Cholera.
Moja prasa to... Moja maskara to jest, wiesz... To jest laleczka w porównaniu do tego twojego.
A laleczka, już się boję. Kurna, będziemy jeszcze ją po 3 razy będziemy naprawiać.
Dobra, czekaj, bo... Ja muszę tutaj te kostki tam wrzucać, a to jest ciężka misja. O, ty, w miarę idzie.
Dobra.
Weź kiper włącz, kurna, sąsiad i tyle.
Nie no ty, no i co, wykipruję, a teraz przyczepy to trochę niżej muszę wrzucać.
Dobra.
Chyba że będziesz mi potem rzucał i będę układał. Ale to raczej nam się nie chce, to raczej wolę od razu tam.
<chuckles> A to po pijanemu mamy lepszego cela.
Ta, ty po pijaku to masz cela. Trójkę dzieci już zrobiłeś, to żeś udowodnił, że masz cela.
<chuckles> No cóż, no bo celnąłem, no. Jakbym nie trafił, to by nie było.
No. I żadne żonko. To jest wyczyn, nie?
Co ty mówisz za rzeczy? Dobra, sieczkarnia zapięta, zapięta, lecimy.
Co sieczkarnia zapięta? Tam na słomę ma być, ej! Sąsiad.
Kurna, co sąsiad gadasz, bo nie słyszacie.
Tam ma słoma być!
Głośno tu tak.
Kurwa, aż kostkę z wrażenia opuściłem.
Kurwa, jego mać. Ale to już sieczkarnia daje, ty chyba kamieni to tu nie ma.
Nie, jaka się... Wyłącz to się... Bo ty, bo zaraz będę z kosu do ciebie leciał. Nie dość, że jeden heniek, to teraz ty mnie będziesz denerwował. Masz kosić po ludzku.
Kurwa.
O, już się zapchało. Dobrze, że mnie tam nie ma.
No, sieczkarnia, kurwa, trzeba będzie rozłączyć teraz, to menda.
A, myślałem, że się zapchało, bo tam trochę niepryskane, było.
A chuj jedzie, kurwa, na tą, na sieczkę, bo kurwa nie mam czasu.
Ziutek! Ja cię słyszę, łomie.
Rozłączać.
Interkomu nie wyłączyłeś.
No, o kurwa. Cholera jasna. Dobra, rozłączać tę sieczkarnię.
Obiecuję ci, jak będzie sieczkarnia, to ty będziesz miał bele powiązane na dwa sznurki. Nie wiem, jak ty to pozbierasz.
Dobra. Nie panikuj, sąsiad.
Czekaj, bo mnie tu ten...
Sąsiad!
No.
Mendo!
No.
Czekaj, ja tu przejdę się. Daj mi płasko trzynastkę.
To do gimnazjum musisz jechać. A, gimnazjum nie ma.
Nie, bo Grażyny została.
Tam w garażu masz co bimber pijemy, tam co kartofle są.
Dobra.
Tam co kartofle.
A. Od kiedy ty w kartoflach trzymasz kurna klucze, to ja nie wiem.
No. Od wtedy co udawałem, że rower naprawiam tam.
A, <chuckles> i to ze mną. <chuckles> Jeszcze.
No.
To i wszystko wyjaśnię.
Wiesz, trzeba mieć jakieś alibi, nie?
Bo człowieku, ja całe życie mam alibi, że rower naprawiam. Legendy głoszą, że dalej go naprawiam.
Dobra, troszkę tych kostek sobie zwalę tutaj na dół. Pościelę sobie od razu nimi, póki właśnie belek nie mam. O Jezu, jak dało mu. Ziutek. Ja nie wiem czemu, ale jak ostatnio kosiliśmy, to mi się ten bizon zdawał cichszy.
Co? Bo jestem bliżej ciebie.
No, dobra, bo nie chce mi się tam włazić, przerzucać tego.
Oczywiście.
To sobie to... Chociaż czekajcie, przyceluję. O, przycelowałem.
Kurwa, owiec.
Jaki owiec? Tam jest owiec? Tam nie ma owsa.
Owiec właśnie ci mucę.
Serio?
No.
Dużo żem wypił, ja tam myślałem, że tam pszenica zasiana. <laughs>
Sąsiad. Będziesz dmuchał zaraz.
Ty, to ja się nie dziwię, że tak słabo powschodziło, jak my owiec na zimę zasiali.
<laughs> Sąsiad, o matko.
O, to jest niespodziewany zwrot akcji.
Sąsiad, my po pijanemu worki żeśmy popieprzyli, kurwa.
Dobra. No chyba tak, ale patrz, że jarę i zimę przetrzymało, ty.
<laughs>
Zima w tym roku słaba była i no, tak wyszło.
No tak wyszło.
W ogóle ty, przyprowadziłem wicherek, nie? Nie zdążyłem od 30 odpiąć, co u ciebie byliśmy ostatnio, co pijaliśmy bizona.
No.
No i przyjeżdżam, wiesz, wróciłem do domu, mówię, ja taki pijany byłem, że ja grabiłem bez wicherka, czy co?
No, no, no.
A potem Heniek do mnie dzwoni, że on był u mnie, odpiął sobie od 30, ten, przestawił co nie i pożyczył sobie ten wicherek.
<laughs>
A ja mówię, co jest? Mówię, ty bez wicherka wróciłem do domu.
Ja pierdzielę.
A ty, jak ty tu żeś... A, dobra. To ci zostawię tego ciapka tu, jak coś to se podjedziesz.
Ta.
Zaraz zobaczę, czy dobrze mucisz ty, żebyś mnie tu nie oszukiwał. Dziadu ty.
O kurwa. I się wydało.
Sąsiad, a ja będę jeszcze buraki musiał robić, mucić, w sensie mucić, kopać. I to będzie ten, będziesz mi musiał pomóc, bo ja mam tego karlika, to tam wiesz, to tam <laughs> trzeba w dwie osoby najlepiej.
No to co ja poradzę? Ja pierdolę.
Karlika czy tam orlika, to wie to jak to się tam nazywa.
Komuna jak nic.
Nie, ale ziutek ci powiem, że w porównaniu do Henka to nawet nie zostawisz aż tak dużo.
No cóż no. Ma się ten fach w ręku, nie?
Trudno, najwyżej, jak coś urośnie, to najwyżej ogrodzę i krowy tu puszczę, nie? Się nażrą chociaż.
<laughs> Następny owiec samo się będzie. <laughs> Nie będziesz musiał siać.
No. Się śmiejesz? Ja tak w realu robiłem.
No, a kurwa, u nas też taki agent robił, no i co?
Nie no, ładnie. A jak tam do zbiornika co sypie?
500 kilo.
No a to tam, no to dobra, to może się zmieści na to jedną przyczepę wszystko.
Człowieku.
Jak mi powiesz, że jeszcze zostanie miejsce, to ci przysięgam cię, no dostaniesz dzisiaj tym młotkiem. <laughs> Sąsiad, bo tu to nie jest ta moja przyczepa z burtami, to jest ta twoja, to tutaj burt nie ma, tu nie napchasz 8 zbiorników.
<laughs> Ja mam trzynastkę, czego chcesz. No nie, no to u ciebie to bida z tym na razie będzie. Jak ten owiec jest po pijanemu, po takich zimach posiany, to wiesz. Nie wiadomo.
Cię po pijaku zrobili, a jakoś chodzisz i łazisz. I żyjesz.
<laughs> Ciebie tak samo i o dziwo dalej jesteś mędą.
No, a ty dalej przynosisz te geny i dalej po pijaku robisz.
<laughs> No cóż no, wada fabryczna.
Dobra, zapniemy se wałeczek, zapniemy se hydraulikę, chyba że jednak... No, chyba że jednak może nie.
Jak ty ze mną normalnie tak samo równo ciągniesz te trunki.
Sąsiad, nieprawda, ja się ostatnio ogarnąłem.
Tak, ogarnąłem się, no już widzę. Zaraz będzie trzecia jetka rozwalona.
Jak ja specjalnie tego samochodu nie kupuję, żeby nie mieć co rozwalać.
<laughs> No widzisz.
Tak się zastanawiam, czy jechać prasować słomę, czy jechać prasować siano, ale dobra, jadę siano prasować.
No, ostatnio się ogarnąłem tymczasem, Jak Hyniek miał do mnie przyjechać, co rozwalił bizona u mnie, sąsiady oba nawaleni oboje. Jeden jak i drugi.
Ale co, ja wtedy nic nie robiłem. To mogłem.
A nic nie robiłeś jeszcze 30, ta 30 żeś jechałeś.
A, nie, siano przewracałem.
Ja już się boję, co tam było.
Nie, no ładnie poprzewracane, ty, ja w szoku jestem. Ja jednak po pijaku lepiej jak na trzeźwo jeszcze.
<laughs>
Się mniej stresuję, to wiesz, klin na odwagę.
Czym tu się stresować?
I kumasz to.
Kurwa sąsiad.
Znaczy, oczywiście to, co teraz powiem, to nie jest realna scena, nic takiego się nie wydarzyło, wszystko jest wymyślone, nie? Tak dla pewności, nie?
<laughs>
Kumasz to, że mam kolegę, który jeździł do Wordu na egzamin z prawka swoim samochodem? Normalnie zajeżdża, co nie, niezdany egzamin, wsiada do swojego samochodu i pojechał. <laughs> I ja zawsze słyszałem takie historie, że tacy ludzie tak, wiesz, tak robią, co nie? A ja to na żywo miałem. Ale w końcu zdał już ma, nie?
Chuk, że jedzie na lewo, ale znam.
No już teraz zdał, nie?
To jak widziałem na jednym filmiku, gdzie jak gość jechał z egzaminatorem, ciągle je sprzęgło, hamulec, sprzęgło, hamulec i temu wszystko tłumaczył, w końcu tak się wkurzył, tak go nawyzywał, że zagrał z nim w GTA. Z tym kursantem.
A bo widziałeś jak na rondzie ten? To stary ten film, są takie kompilacje. Co tam...
Wiem, wiem.
No i na rondzie baba, co ty robisz? Co ty robisz?
No siwy dym normalnie, no.
O, matko bosko, siwy dym, ty, bo ja się skupić nie mogę, ty w zakręty nie wchodzę.
<laughs>
W ogóle to trochę popadało, ja nie wiem, czy ja zaraz nie będę siedział z tą belarką. Bo to też tak...
Ja ci powiem, że zaraz tutaj wilgotność to ty masz taką... Oj, oj, oj. Nie wiem, czy w normy ty się złapiesz.
Dobra kość, to owiec to tam, wiesz, wywalone.
Ale to ma 15% normalnie, jak alkohol niektóre.
Nie wiem, co ty za alkohole pijesz, takie słabe 15%. Czekaj, żeby tutaj...
No twoje właśnie.
Moje to mają więcej niż ty lat.
Tak. Tak. Na pewno.
Czekaj, muszę tu jakimś mniejszym biegiem, żeby maskara się nie zapchała, bo będzie masakra, jak się zapcha.
Wmawiaj sobie. A co ty siana prasujesz?
No.
Ty słomę kurwa prasuj, a nie.
Tak, owsiankę od razu po kombajnie, powodzenia ci życzę.
<laughs>
Dobra, ja witam was po cięciu. No niestety taka mała awaria sprzętu do nagrywania. Nie wiem czemu zrobiło się same cięcie, w sensie no materiał się skończył nagrywać i ogarnąłem to dopiero jak już sprasowałem tutaj raz dookoła, więc no lipa. Ale wracamy do nagrywania, myślę, że już teraz będę tego pilnował, żeby to nie wywaliło. Nie wiem, co się dzieje z tą kamerą i się psuje i samo się to nagrywanie kończy. Z 3 razy mi się tak dzisiaj zrobiło i mnie to denerwować powoli zaczyna. Będę musiał posiedzieć, poformatować wszystko, zobaczyć, czy tam jest git. O, teraz patrzę, że nagrywa, lampka się świeci. Ty, belka mi w komorze ustała po raz pierwszy.
Aladyna.
Ty, nie nagrywałem, było dobrze, zacząłem nagrywać, już się awarie psują.
Już się awarie robią, no. W ogóle zacząłem gadać i właśnie, że do Ziutka też pewnie pojedziemy prasować, w sensie na jego odcinku pojadę ja. I będziemy pewnie i słomę i siano ty chcesz, tak? Żeby tak już...
Tak, tam jest, no.
Ty, ale patrz, ja ci prasuję więcej niż ty mi kosisz, to ty musisz mi jeszcze w czymś pomóc, słuchaj. Bo to się nie dogadamy. O kurde, jaka sterta, ja tego chyba nie przebiorę. Czekaj, to pomału na sprzęgle.
Kurwa.
O, pomału. Tutaj. Ty, tako wicherkiem, żem zrobił kupę tutaj na końcu. O, źle to zabrzmiało. Stertę, o tako. Że normalnie myślałem, że nie zbeluję tego. No tutaj ładna trawa była, akurat tu bardzo mokro jest. Widać, że błoto i w ogóle. Ale trawa też tutaj ładna. Naprawdę fajnie to wygląda. Właśnie, nie wiem czemu, no według mnie jest taki fajny klimacik na tej serii i taka akcja jak to, to tylko udowadnia, że to... No, jeszcze na tym fowie, bo też dużo osób pisało, żeby ten fow zmieniać, to na tym fowie to już w ogóle pięknie to wygląda. I sąsiad, jak tam ci idzie koszenie? Nie zapycha się?
Właśnie już miałem cię klnąć, sąsiad, za to zielonkę tutaj na tym owsie, bo mocarnie tego nie lubię, ale jakoś odepchałem i się powstrzymałem, bo miałem być miły, no.
<laughs> Ale to dla mnie to plus, bo jak jest dużo zielonki, to wiesz, to teraz się ładnie zeschnie. W sensie, no, takie sianko się z tego zrobi. I będzie słoma z sianem i jak będę dawał do posłania, to one to jeszcze przeżrą. I będę musiał mniej siana dawać, ty. Ja to rozkminiłem.
Ale kombajn tego przeżerać nie chce.
To nie jest tak, że zapomniałem o tym polu w tym roku kompletnie i się na nim nie skupiałem, tylko zasiałem, aby zasiać.
Nie.
Tylko to jest wszystko przekombinowane, obliczone, wykalkulowane i w ogóle. O, weź, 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 przejedziesz? Dał radę, dał radę, ty przejechał. Ty, jakoś w tym roku ta łąka problemów nie sprawia jak nigdy. Bo zawsze to na tej łące to było kopanie się, wyciągania. Trzy ciągniki zakopane, akcja jakie lubimy, nie? Ale w tym roku jakoś tak na spokojnie jest, ale to akurat myślę, że fajnie. Chociaż jeszcze trzeba te bele stąd wyciągnąć, a to będzie największy problem z tymi przyczepami tu przejechać. W ogóle wiesz, ile mam z tej małej łąki belek już?
Ile żeś złapał?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, a jeszcze nie skończyłem prasować.
No.
Ty, tu będzie 8 belek, cała przyczepa. Luks. Ty, to z tego dużego to ja ukręcę z dwie przyczepy. Dobrze, sąsiad, patrz i płacz.
Ja nie muszę płakać.
Mendo jedna, będziesz kupował ode mnie jeszcze siano, zobaczysz.
C.
Ale no, no ty masz zboże trochę więcej niby. Aczkolwiek ty kukurydzy masz w tym roku, czy nie?
Mam.
A na kiszonkę, nie? Czy ziarnówkę też?
Kiszonka, kiszonka.
A właśnie, może byśmy, znaczy może byś sąsiad chciał poszukać jakiejś przystawki do bizłoma? To byśmy się pobawili w ziarnówkę, bo ja bym wtedy zasiał.
<laughs> Pomyślę się.
O, można się dogadać, że ja kupię siewnik do kukurydzy, a ty kupisz przystawkę do bizona do kukurydzy.
Będziemy rozmawiać jeszcze kiedyś sąsiad. Na razie to trzeba zboże walnąć.
Na razie to ty już kreda za dużo wziąłeś i ci więcej nie dadzą.
Nie. Na razie to do kukurydzy to jeszcze dużo czasu. Poza tym, kurwa, gdzie na ziarna, tu bydło mam, muszę mieć kiszonki trochę.
No ale to zamiast...
Kukurydzy coś masz?
Ja zamiast na przykład, nie wiem, zboże na jednym polu bym zasiał tej kukurydzy, nie? Dlatego ciebie namawiam, a nie siebie, bo mi się nie opłaca i zresztą kombajnu nie chcę na razie kupywać. Już bardziej bym za sieczkarnię się rozglądał, ale to też nie, raczej nie w tym sezonie. W ogóle teraz widzowie do was rozkmina, bo ostatnio pod odcinkiem, który był, czekajcie, wczoraj chyba, rozkminiałem wam w odcinku, co piję, co nie? I tam wymieniłem, co mi pisze na opakowaniu i dużo osób zgadło, że Hortex, więc na pewno wam przypnę serduszko i odpiszę, że zgadliście. A dzisiaj znowu, co popijam sobie w trakcie odcinka, nie? Piszę na tym nic, ale jest czarna puszka i mają wprowadzić zakaz, ma być to od 18 od nowego roku podobno.
Jak ty żeś to dał, to naprawdę, jak ktoś tego nie zgadnie, to ja nie wierzę.
Ale no teraz, jaki to dokładnie napój? Bo jest dużo napojów z czarną puszką.
Człowieku.
Słuchaj.
To jest najbardziej popularne.
Nie, najbardziej popularny jest na R, a nie ten, co ja piję.
R?
No.
Ja to właśnie to czarne, co ty pijesz.
A, ja to czarne, co teraz mam, ale też lubię to czarne, ale różowe.
Jakby coś. A, no to <laughs> kolorowa.
<laughs>
<laughs> Ale ja tego to mało piję.
Znaczy ja tak zależy, czasami puchę dziennie, czasami wcale.
Sąsiad pije jak chce, kiedy polska kadra ma zaczynać grać.
Nie, szczerze ci powiem, ja jakbym do szkoły nie chodził, to bym tego nie pił, nie? Ale ja przez to, że do szkoły chodzę i teraz niby to tam na mnie nie działa, ale tak jak sobie wypiję, to chociaż mi łatwiej te filmy potem renderować po nocach i wrzucać, wiesz? Ogólnie widzowie rozkminiłem już nową serię, w sobotę pewnie odcinek będzie, jak się wszystko uda. I w ogóle, no, Ziutek, dobrze ty masz te DLC, bo ty mi się przydasz tam na tej serii. Ja dużo modów nie będzie.
A już miałem mówić, że mnie tam nie zobaczycie.
A co, nie chcesz, złodzieju jeden?
<laughs> Miałem sobie żarta zajubać, <laughs> ale spaliłeś.
A, nie, no będziesz, bo ty mnie się tam przydasz. Znaczy wiadomo, nie tak jak tutaj na każdym odcinku, bo to trochę inaczej ma ta seria tamta wyglądać. Ale no, będziesz. W ogóle ostatnio nagrywaliśmy z Henikiem na drugą serię, na Małą Wieś, z tej samej mapy, nie? Chciałem zrobić coś takiego, że na tym save'ie, co tutaj mamy. Że wiesz, że o, tu jakieś sąsiady, złodzieje mieszkają, nie? Ale już się powstrzymałem, bo to się taka dwuosobowość zaczynałaby powoli, powoli robić.
No właśnie, miałem to mówić teraz, no ale już.
Ty, zakopałem się. Czy przelezie pomału? Nie, dobra, przelezie, przelezie, przelezie. Ty, ale o dziwo ci powiem, że belarka się nie topi. Te laczki, co zmieniliśmy, nie są już takie wąskie i teraz idzie. Jest lepiej.
No to chyba dobrze, sąsiad.
No, czy ja mówię, że gorzej? Dobra, jedziemy sobie. O Jezu, jaki uwalony ten ciągnik, muszę go umyć w końcu. Szlauchę trzeba wziąć i go trochę umyć. Tutaj Halince dam, niech go może gąbeczko przeczyści, czy coś.
No, sąsiad, powiem ci, szykuj worka.
Co, nie ten?
No worek będzie potrzebny, no. Gdzie przyczepa?
To... Ale to coś wysypywałeś już, czy nie?
Nie.
Ta.
Praktycznie to nie. No dawaj, jest worek trzeba walić, albo taczka co najwyżej.
Nie denerwuj mnie nawet.
Albo ten wózek. Albo ten wózek.
Żeś dziadu wysypał gdzieś pod do rowu.
Jak do rowu, jak tu więcej chwastów jest i więcej postojów miałem, żeby odetkać mucarnię, niżeli kurwa zboża było.
A tu już kończysz kosić?
No.
I tak mało jest.
No.
Nawet zbiornika nie było.
Nie.
O, no to na osie się w tym roku nie dorobię. Ale kupię se dwa konie i będę koniom dawał.
Mój koń to już zdech. Bo jak usłyszał, że 2 hektary kupiłem, to od razu poszedł się wiesić.
<laughs> Weź, nie gadaj takich rzeczy na YouTubie. Dobra, no widzowie, co? Chyba starczy tego odcinka dzisiaj dla was. Zapraszam jutro do Ziuteczka. Tam u niego odcineczki oczywiście są. Czekaj, bo ty będziesz jutro miał, nie? Tylko teraz widzisz, źle dodałeś, dzisiaj nie dodałeś tego odcinka i to się pozmienia.
A.
Jest lipa straszna, aczkolwiek no, u Ziutka też są odcinki z tej serii, tylko możecie mieć trochę nie w kolejności, nie? Akurat jeden. Bo ja muszę jutro, znaczy no, jak wy to oglądacie, to musiałem dzisiaj odcinek dodać. Ty, no serio nie ma. A nie, no dziadu, co mnie oszukujesz ty? Coś widzę, że na przyczepie jest.
<laughs> Nie, 60 tam wysypałem.
No, jest coś na przyczepie, myślałem, że jeden z... O, ale fajnie to słychać.
Dobra.
Dobra, to wysyp jeszcze, wysyp, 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 wysyp.
Resztówka.
A, jeszcze tak finalnie, ale nie jest takie mokre, jak daje, że 15% to nie ma 15.
Dobra, jedziemy z tym.
Te.
O.
Toś to cała przyczepa będzie, oszuście ty.
Nie no, całej to raczej nie, bo tu już więcej nie mam, już kończy się. Tam na rogach ci przybraknie. Dobra.
No ale dobra, i tak jest git.
I poszło.
Dobra, to trzciapek niech tu stoi, może na razie nie będzie padać. Dobra, to w następnym odcinku się widzimy. Siema, cześć i papa, elo!
No.